Mamy piękny zimowy poranek. Patrzcie. Patrzcie i podziwiajcie. Śniegu leży tak dużo, że po prostu ja nie mogę. Słuchaj. Ej, co jest? Ej, to chyba leży z 30 centymetrów ponad. Ja! Ile tego śniegu! Zaraz wam pokażę tła. Widzicie? Odśnieżałem już. No kurczę, ostrości. Nie mogę zła. Widzicie, odśnieżałem tutaj wszędzie. Bo się nie dało, słuchajcie, nie dało się z domu wyjść, tyle było śniegu. Jest bardzo go dużo. Śniegu po prostu multum. O, garaż zasypany. 4. Patrzcie. Patrzcie, jak wszystko zasypane. Mi ciężko po podwórku chodzi, bo jest pełno tego puchu. Patrzcie, tu. Tu, patrzcie sobie, jaki krajobraz. Kurde. Ile tego śniegu. Ja cię nie. Patrzcie. Ile tego śniegu. Patrzcie. Czy to wierzycie w to? Słuchajcie, ten film będzie taki niedługi, tylko krótki bardzo, bym nawet powiedział. Bo jest ciężko chodzić, ja się męczę. Chyba, no dobra, no to. No wiem pokazać, ale się bardzo męczę. Dobra, pokażę z tej strony. O, wszystko białe. Widzicie już z bliska, jakie są gałęzie. A wam pokażę drogę. Leży chyba z 30 centymetrów ponad. Patrzcie. Topię się normalnie w śniegu. Topię się. Odśnieżałem tu przed chwilą, bo trzeba, bo dzisiaj, bo jak będzie się wyjechać samochodem, to się nie będzie dało wyjechać. Oraz patrzcie. Gołoleć się trzyma. Patrzcie. Patrzcie! Normalnie w szoku jestem. Trzy. Patrzcie.
O, patrzcie, na chodniku leży chyba ze 2 cm śniegu lub nawet 5. Wszystko białe. O, proszę bardzo. Nie no, jest totalna masakra. Kurde, jak to się trzeba wejść. O, ale tu... Nie no, śniegu multum, multum. Patrzcie, o nie, zatopiłem się. Patrzcie. Jak wszystko z śniegu, to wszystko leży powygniatane. Tu też, o. Nie no, totalne. Zaraz będę nagrywał film, bo pada intensywnie śnieg, więc... Dobra, podsumowanie. Po śnieżycy leży około 30 ponad centymetrów.